Cześć, chciałem Wam dzisiaj przedstawić mój nowy zakup na OLX-ie, co udało mi się wyrwać. I to jest PS3 Slim. Nie miałem PS3 Slim. Cena i taka 500 giga z pudełkiem. Pudełko jest nieco tutaj brudne, ja postaram się je przeczyścić. Może to zniknie, natomiast karton jest w dobrym stanie. Ta wartość jest, że jest 500. Była ona karton bez pada, bez niczego, jedynie taka instrukcja. Instrukcja, jakby na zdjęciu tego nie było zawarte, co instrukcja przedstawia, ale jak już ją po prostu miałem pudełko, to już widziałem, co jest grane. Instrukcja jest po niemiecku, z tyłu pudełko jest też po niemiecku. Pani, która tą konsolę sprzedawała, cena 150 zł, to była dość dobra cena. I bardzo dużo ludzi chciało tą konsolę. Praktycznie w 2 godziny ta konsola poszła. Ja do tej pani przejechałem się, żeby ją wziąć. Pani nie wiedziała za bardzo, z czym to się je. Konsola była goła, ale wiadomo, ona nie wymaga zasilacza w przeciwieństwie do Xboxa. Pady gdzieś tam też są bezproblemowe. Ja podejrzewam, że ta konsola nie ma jakiegoś tam robionego softmoda, ale do PS3 hen się prosto robi, także wydaje mi się, że tutaj sobie go zrobię. A po prostu chciałem tą konsolę mieć tak, żeby chociażby sobie porównać ją do Fata, tak? Tutaj mam Fata 40 giga. On był gdzieś kupiony też w podobnych pieniądzach, też gdzieś za około 150 zł. Tylko że tak, bez pudełka i był z padem, chyba był z padem, no ale pad to też jest koszt 20 zł powiedzmy. Natomiast tutaj wszyscy wiemy, że ten wstecznie kompatybilny jest najdroższy i jest bardzo poszukiwany. I pewnego czasu miałem taki wstecznie kompatybilny, ale nie działający. No i chyba sprzedałem go gdzieś za 50 zł w ciągu paru godzin mi on poszedł. Dzisiaj żałuję, bo można go było spróbować naprawić, może za jakąś stówkę by się go naprawiło i miałbym ten wstecznie kompatybilny. No ale fajnie to wygląda, fajne porównanie jest. Może nie wiem, czy filmik to oddaje, ale w praktyce to jest duża różnica. Ten, jak sobie postawimy tą Super Slimkę na meblu, to ona wygląda no tak normalnie, tak? Tak byśmy postawili jakiś jeszcze w miarę sprzęt normalny, a to już jest totalny kosmos, tak? Wygląd, ta konsola, filmik tego nie oddaje, natomiast ona tutaj troszeczkę jest porysowana. Ja ją sobie przetrę taką pastą, wyczyszczę oczywiście tutaj też te zakamarki. No i też był bonusik, tak? Bo ja tak spodziewałem się, że ktoś ją sprzedaje, to nawet nie wie, co tam jest w środku. No i czekajcie, po otwarciu ujrzałem taką gierkę. No ale słabo, bo jest po niemiecku, w niemieckiej dystrybucji, także Modern Warfare trójka po niemiecku to myślę, że to jest kwestia 10 zł i nie da się przełączyć na angielski nawet. Także nic nie ten. No ale konsola chodzi w miarę cicho, fajnie. Tak mówię, zrobię sobie tego Hena 500. 500 to oryginalne gry będę sobie. Myślę, że oryginalne będę odpalał. Ten Hen, no nie wiem, może ten Hen też, ale dużo oryginalnych, bo na przykład tak jak ta konsola tutaj, No to ona jak CD-ROM nie za bardzo działa. No tutaj wiadomo, tutaj HEN musiał być. No ale też jest 40 giga, to ten dysk jest mały, trzeba ten dysk jakoś wymieniać, w sumie nie chce mi się tego robić. A tutaj CD-ROM działa, także jak tutaj CD-ROM działa, to myślę, że ona będzie przeznaczona właśnie na granie gry oryginalne, na które mam na płytach, a ta na HEN. Możecie napisać w komentarzach, co myślicie o tym zakupie, jak to oceniacie i czy jest sens, powiedzmy, taką konsolę, nie wiem, jak kupiłem ją w takiej promocyjnej cenie, to gdzieś tam miałem opieprzyć ją za, nie wiem, za 200 zł, za 250, czy może jest sens jakoś ją trzymać. No wydaje mi się, są też aukcje po 220 zł z padem. No to to pudełko tutaj jest w miarę fajne, bo pudełko jest w miarę zadbane, tu spróbuję jeszcze przeczyścić, myślę, że to zejdzie, bo tak jak próbowałem, jest jakieś coś dziwnego na tym było położone albo coś, nie wiem. Ale generalnie pudełko jest zadbane, także mi się wydaje, że to pudełko tak już daje wartość 50 zł. Tak, a też fajnie gdzieś jak sobie kolekcjonujemy, to mieć ładne pudełko niezniszczone, to jednak też coś to robi. I tak mówię, dajcie komentarze, co myślicie i jak oceniacie w ogóle PS3 Super Slim. Pozdro.